Ponad minutę byłeś off A F K i byliśmy dwadzieścia minut opóźnieni. Wziąłeś S J sześć?
A no?
Raczej niepotrzebnie. Bo, bo już i tak jesteśmy tak opóźnieni, że
Dobra, dawaj, chuj tam. Czego dwadzieścia minut opóźnieni byliśmy?
dwadzieścia sekund byliśmy opóźnieni ogólnie na start.
Dobra, dawaj, biegniemy. S J sześć, kurwa, szybciej będzie.
Tak? A ty jeszcze ponad minutę na awku byłeś.
Nie wiedziałem, że mnie tak szybko jeszcze poszedłem sobie kawę zrobić, kurwa. Nie wiedziałem, że tak szybko nas spierdoli, ty.
No. Ale kto już tam miał być, to już jest pewnie. Więc... Ale nie musisz o tym wiedzieć.
Typy biegną przed nami. Przede mną. Zabili mnie.
Łącznie pięciu ich jest.
Co?
Pięciu łącznie.
Aha.
Chyba że dwa teamy to były.
Ja pierdolę, co ty tam ćwiczysz?
Co, sam się zastanawiam. Ale z granata zabiłem.
No. Kurwa, ja patrzę, <laughs> ten do niego strzela, ten z granata do niego wyskoczył. Kurwa mać.